Siema, to doggy, witam w nowym odcinku z najgorszego serwera Anarchii S M P w Polsce. W tym momencie ogólnie wyświetla wam się osoba, która zgarnęła Paysafe Carda z poprzedniego odcinka. Giga wam dziękuję za poprzednią aktywność, naprawdę jesteście zarąbiści. Jeżeli pod tym filmem w dwadzieścia cztery godziny wbijecie czterysta łapek, to znowu wam losuję Paysafe Carda. No i kolejny odcinek również nagram z Anarchii. Oczywiście, żeby wziąć udział w losowaniu na P S C, to jedyne co wystarczy zrobić to łapka w górę, sub, dzwonek, no i jakikolwiek komentarz ze swoim Discordem, także do kilka prostych kroków, a może naprawdę zgarnąć fajny hajs. A przechodząc już do sedna, w tym filmie będzie chodziło o to, że po prostu chcę odkupić rangę właściciel na najlepszym serwerze, znaczy najgorszym, przepraszam bardzo, najgorszym, najbardziej gównianym serwerze w Polsce, Anarchii S M P, montażysta daj przester. No i generalnie y, mam y, dla ciebie propo-, propozy... Nie umiem pisać, dobra, nieważne. Y, generalnie na sam start myślę, żeby y, zaproponować mu po prostu dwadzieścia trzydzieści złotych za rangę właściciel. Zobaczymy, czy, czy uda mi się po prostu tą rangę wykupić. Jeżeli się uda, to naprawdę ja kocham życie y, i po prostu życie jest niesamowite. Y, dawaj, dobra, okej. W ogóle nie wiem, czemu on każdą pierdzieloną wiadomość edytuje, ale dobra, nieważne. Y, y, czy da się y, u ciebie y, kupić y, rangi y, administracyjne? Kurna, jeżeli się da, to naprawdę ten serwer jest największym gównem, jakie widziałem. W sensie, kurna, rozumiem wszystko, nie? Rozumiem naprawdę wszystko, ale kurna, żeby sprzedawać rangi, to no już trochę cringe'owo, ale no na serwerze gra po dziesięć graczy, także wiadomo. W ogóle najśmieszniejsze na tym serwerze jest to, że po prostu jakiś ziomek wbił sobie na moje konto, zmienił mi hasło, no i kurna, w sumie wystarczyło napisać jedną wiadomość i znowu mam konto z powrotem, a w sumie no ziomek troszeczkę musiał na tej item pracować, także no to jest yy, całkiem, całkiem... O, odpisał mi, dobra. Hmm, no nie wiem, X D, zależy ile i jaka, dobra, okej. <laughs> Yy, w ogóle wcześniej pisałem do niego, czy ten, yy, czy może w ogóle gadać ze mną, bo wtedy by to chyba lepiej brzmiało, no ale no niestety. Ej, dobra, napiszę mu widzowie, żebyśmy pisali w M C, bo w sumie, kurna, no nie lubię tak przez Discorda pisać, bo nic się w sumie tutaj na ekranie nie dzieje i tylko nudy. Yy, siema, yy, jesteś? Dobra, zapytałem się, o, mam w ogóle rangę youtuber, co jest? Ziomek grał na moim koncie, jeszcze sobie rangę youtuber załatwił na tym serwerze, co jest grane? Ja pierdziel, dobra, jest rater, właściciel. Ja to, dobra, okej. Okay. Yy, to może tak. Yy, ile za rangę R O T? Dobra. Jeżeli typ mi da ponad dwadzieścia złotych, ja, nie, ja wychodzę, widzowie. Ja po prostu wyciągam kurna ręce, podnoszę kurna mój fotel i kurna wyrzucam go przez okno, autentycznie, nie, bo jakby, no na tym serwerze gra dziewięć osób, lek, le, no nie wiem, no... Ledwo się trzyma kupy, no nie wiem, on mi jakieś propozycje z dupy będzie dawał. E, nie wiem, napisał. To się dowiedz e, X D.
A co powiesz y, o dwadzieścia złotych P S C? Nie no, za, jeżeli nie dasz człowieku za dwadzieścia złotych P S C mi rangi, właściciel na jakimś shitowym serwerze, który kurna można postawić w dwie minuty na Aternosie, to nie, nie, widzowie, autentycznie, nie wiem, nie wiem, siądzie mi psycha, widzowie, po prostu. Ile to M V I P nawet nie kosztuje? Człowieku, masz dziesięć graczy na serwerze! Ktoś ci proponuje dwadzieścia złotych, za dwadzieścia złotych, chłopie, już youtubera kupisz u jakiegoś live'a, kupisz u jakiegoś youtubera po dwadzieścia trzydzieści osób na live'ie, a ty kurna narzekasz? Ja pierdzielę, co za ty? No dawaj no! Content na i ty będzie X D. Gracze. Wyświetlenia. Pieniądze. <laughs> Ej nie, no proszę, żeby dał mi właściciela, błagam, Jezu! Człowieku! Ten serwer można postawić w trzy minuty! Kolejny! Zresztą ty nawet nie, nie masz normalnej domeny, to jest, widzowie, jakby ktoś nie wiedział, rater kropka tasrv kropka p l. Jak zachęcić graczy do kupowania rank, to ok, żeby serwer opłacić. Dobra, yy, nagrywam teraz odcinek i właśnie zachęcam do kupowania. Dobra, yy, generalnie polecam, yy, giga dobre rangi, yy, niesamowite, yy, kurna, wcale nie jest tak, że edycja tutaj skończy się za dwanaście godzin, yy, giga polecam, yy, doggy podłoga się podpisuje. Mogę dać admina na content? Yy, a co ma ranga admin? Dobra, ej nie, no kurna, proszę, jak on mi sprzeda admina, ja będę tak szczęśliwym człowiekiem. Naprawdę, to będzie niesamowite, widzowie. To będzie niesamowite, jak on mi sprzeda rangę admin. Błagam, błagam, zrób to, człowiek. Dawaj, tepaj do mnie, bo chcę ci spojrzeć w oczy. Dobra, niech on się tutaj do mnie tepnie, kurna, może go zabiję. <laughs> Nie no, ale kurna, serio, serio, nie. O dobra, jest tutaj. Pa, kurna, jakiś ziutek. A, nie da się go bić, kurna, frajera. Dobra, to daj y, admina. Ok. Ej, dobra, zobaczymy, ale jeżeli admin będzie mógł zbanować właściciela, to będzie mój najlepszy dzień w życiu. To będzie autentycznie mój najlepszy dzień w życiu. Mogę dać admina X D na content. Dobra, to daj admina. Nie ma takiej rangi. Źle! Właściciel, który nie wie, jakie rangi ma na swoim serwerze. Zajebisty właściciel.
Robi wrażenie.
To daj właściciela na przykład. No nie wiem, ja pierdzielę, człowieku. Dobra. O, myślałem, że ktoś kolejny się tepnął. A czekaj, czy tu w ogóle działa T P A? Nie, dobra, nie działa. Daj rangę, bo zaraz srać muszę. No, no dajżeż te rangi, no! Obladzaczu, kurna, pały, no! No nie, no co za...
Dobra, sorry widzowie za moje yy, krzyki gotowe, go, gotowe, gotowe, ale no dawaj! Ja pierdzielę. Siadł mi widzowie psycha. Nie, ja, ja, ja sobie w tym czasie, nie wiem, kurna, bazę zbuduję, bo A D H D mnie rozpiera. No dawaj, przyjacielu! To jest, widzowie, zagrywka psychologiczna. Zagrywka psychologiczna, zobaczymy, czy się uda. Mieciu, daj mi tą pieprzo. No nie, no co on pisze, no! I y, in this y, moment y, because y, I will kill your asshole. Dobra. Jak ktoś wie, co to znaczy, proszę nie piszcie w komentarzu. Proszę nie piszcie. Znaczy nie, dobra, jak napiszecie, to dam wam serduszko. Dobra, nie no, proszę, no, proszę, rater. Daj, że... No nie będę go błagał, kurna. O, oblodzę ci loada. Robię rangę, nie no, typ dopiero, dopiero co rangę robi, nie, naprawdę, upa jesteś, człowieku. Ej, dajemy, kurna, pa, trap na właściciela, widzowie, serwera, pa, normalnie. Puszczamy lawę. Kurna, mam wodę jakąś? Kurna, nie mam wody, byśmy mu zrobili obi. <laughs> Dobra, dawaj, dawaj, dawaj rangę, dawaj rangę. Ile ty to robisz? No nie, naprawdę, widzowie, nie grajcie na takich serwerach, to jest po prostu, nie wiem, strata czasu, pieniędzy, nie wydawajcie. Oraz zapisuję serwer. Dobra, kurna. <laughs> O kurna, prawie umarłem, widzowie, dobra. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, żebym nie umarł na zawał, bo naprawdę, jak ja się dowiaduję, że e, tak mało inteligentne persony chodzą po naszym świecie, to naprawdę się kurna załamuję. No i chyba do... <laughs> Patrzcie w ogóle na taba. Dream przez dwa D cztery E i dwa M ma dziewięćset jeden pingu. Niesamowite. <laughs> Rater made dog jeden trzy siedem server operator. Widzowie, czy wiecie, co się szykuje w tym momencie? E, kurna, nie to. <laughs> Śmieciu, dobra, banujemy, widzowie, ten serwer. Ban Alela. Kurna mać, mam lagi. Ban Alela, ban... Yy, Dri... Kurna, nie mogę. Zabrał mi rangę. No nie no, zabrał, ale kurna śmieć walony. <laughs> Mnie nie, ja fan. <laughs> Ej, no czemu mi zabrałeś rangę, przyjacielu? Ej, mogłem zatrzymać serwer, no. Nie pomyślałem, kurna mać. Niechcący. Nie ta komenda. Daj y, jeszcze raz. No serio. Cym... No kurna, ziomek, odbanuję ich normalnie. Mam zapisane, daj rangę. To odbanuję. No nie, no, no on się teraz na mnie obraził, no nie, proszę. Proszę, rater. No ale, ale weź daj, bo za mało materiału na film. Nie no kurna. Wstawię i nie będziesz miał reklamy. Siadamy mu, widzowie, na psychę, siadamy mu na psychę. On nie wie, co się dzieje, widzowie. W sensie jakby zacząłeś wszystkich banować. Człowieku, <laughs> ha!
Patrzcie, jaki debil, pisze zacząłeś przez O, jeszcze się wymądrzę, nie no, nie, błagam. To nie banuj mnie ani nikogo. Dobra, prze... prze... <laughs> Ten idiota mi dał znowu rangę. <laughs> Dobra, ty śmieciu. Eee, czekajcie. Eee, give... Eee, dog jeden trzy siedem, comment, podłoga block. Okej. Okej, on chyba tego nie widzi, tak? On to widzi czy nie? Dobra, chyba nie. Okej, okej, okej. Dobra, to na razie zachowujmy się normalnie, nie? E, tepnijmy się do tego Dreama, zobaczmy, co tutaj Dream sobie robi. Game mode creative. A on pisał chyba, że jest fanem. Siema mordo, siema, siema, chcesz jakiś ten... Chcesz... Mordo, szybko, bierz to, bierz to! Szybko, typie, no co ty robisz? Bierz bacony. Kurna! Ej, mordo, ja nic nie mam, nie? Mordo, ja nic nie mam. Ja, ja mu, byku, nie chciałem żadnych beaconów dawać, nie? Wiesz, o co chodzi? Rater, przyjacielu. Przecież ja, ja bym czegoś takiego nigdy nie zrobił, nie? <laughs> Ale to jest mem, dobra. Dobra, nie, dobra, dobra, mój plan jest, widzowie, taki, że w tym momencie tepam się do losowego typa, daję mu stack beaconów, stopuję serwer i koniec odcinka. Dobra, do Nitra się tepnę. Nirto. Czekajcie, open E Q. Nie, dobra, tutaj nie, nie ma czegoś takiego. Dobra, czekajcie, bacony. Albo mam pomysł! Mam pomysł, widzowie, co zrobię. Yy, Soul Sand. Yy, yy, Wither. Yy, Skeleton Skull. Yy, T P, dobra, tepnę się do, los, do tego Dreama. Się tepnę. Dobra, i respię, kurna. Bum, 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 bum. Ja sobie, mordo, tutaj tylko buduję bazę, wiesz jak jest. <laughs> Kurna, ziomek chyba ogarnia, co ja chcę zrobić. Nie, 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 byczku, ja nie, ja nie chcę żadnych liderów respić, nie? Wiesz, o co chodzi. Dobra, ale nie, no. <laughs> Czemu on się za mną tepa wszędzie? Dobra, muszę się tepnąć do tego I G X i jak najszybciej zbudować. Kurna, szybko! Szybko! Działa! <laughs> Dobra, stopuję serwer i ciul. Dzięki za oglądanie odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, serwer rater kropka tasrv yy, niestety przestał działać yy, z niewiadomych przyczyn. Ja nic nie wiem. Yy, no, yy, elo.